For the nearly 2 million hot tub owners who have chosen a hot spring spa may first ask this question: is it worth it?
Wiele osób, które kupiły jacuzzi marki HotSpring, zastanawiało się na początku, czy to naprawdę dobra inwestycja.
And please allow me to be direct.
Trzeba uczciwie powiedzieć, że cena zakupu produktów Hot Spring może być wyższa niż w przypadku innych marek.
The initial cost of a hot spring is often more than competitor choices, yet despite successful and frequently chosen brand.
Mimo to HotSpring od lat jest jedną z najczęściej wybieranych firm na rynku.
Why? Well, it's because customers have found our metric, which is that over time, hot spring hot tubs are actually the best investment, a better experience that gets used more due to the reliability, longevity, and frankly, money-saving features that are built into every one of our hot tubs.
Dlaczego? Bo z czasem klienci widzą, że to wybór, który naprawdę się opłaca. Wanny HotSpring są trwałe, niezawodne i wyposażone w funkcje, które pozwalają oszczędzać pieniądze podczas codziennego użytkowania.
And while so many others are focused on price, which is fine, we focus on giving our hot spring owners the best long-term hot tub cost savings.
Dzięki temu korzysta się z nich częściej i dłużej, a koszty utrzymania są niższe niż w przypadku wielu tańszych modeli. Podczas gdy inni producenci skupiają się na niskiej cenie zakupu, marka HotSpring oferuje wysoką jakość na lata.
There's fabulous hydrotherapy, easy to care for water, and designer styling and tremendous comfort found in each model.
Hot Spring to nie tylko oszczędność, to także świetna jakość masażu wodnego, łatwa pielęgnacja wody, nowoczesny wygląd i komfort użytkowania w każdym modelu.
But unfortunately for some, I think the initial price point can And that's why we often ask, and I want to ask you right now, once you get your new hot tub, how long will you really want to use it?
Codzienne korzystanie z jacuzzi staje się przyjemnością, a nie obowiązkiem.
A year or two, a few years, or perhaps 10, 15, 20 years or more?
Niestety, niektórzy rezygnują z zakupu, patrząc tylko na cenę początkową.
Dlatego warto zadać sobie pytanie, jak długo chcesz korzystać ze swojego jacuzzi?
Because if your answer is a long time, well, then we would say not only is a hot spring a great choice experientially for the massage, the water, the styling, energy differentials, and benefits it provides, it's also the best choice long-term.
Rok, dwa, a może 10, 15 albo nawet 20 lat. Jeśli myślisz o długim i bezproblemowym użytkowaniu, jacuzzi Hot Spring będzie świetnym wyborem, nie tylko pod względem komfortu, ale też finansowo.
Hot Spring Spa is definitely worth it.
Jacuzzi Hot Spring. Naprawdę warto!